Nie pamiętam, kiedy ostatnio sam zwiastun gry nakłonił mnie do jej kupna, ale już nie muszę pamiętać, bo najświeższa gra, której się to udało, to tytuł, który dziś postaram się wam trochę przybliżyć. Kena Bridge of Spirits. Jeśli oglądaliście mój materiał o Naraka Blade Point, to już wiecie, że mam słabość do sztuk walki i kultury Dalekiego Wschodu, a od Keny bije tym na kilometr. Piękna, singleplayerowa przygodówka, osadzona właśnie w takim klimacie, to produkcja, której nie mogłem ominąć i w końcu udało mi się znaleźć czas na odpalenie tej gry i zostałem trochę zaskoczony. Kena nie wita nas tym pogodnym, urodziwym światem, który kojarzyłem z traileru, a rozpoczynamy grę w ciemnej jaskini i spotykamy się na samym wejściu z odrzuceniem. Od razu zarysowuje się też po części cel gry. Jako Spirit Guide, czyli przewodniczka dusz, naszym zadaniem jest odesłanie tych, którzy z jakiegoś powodu nie mogą odłączyć się od świata materialnego na wieczny spoczynek. I tak jak są w tym świecie przyjazne, spotykane na co dzień dusze, które możemy ukoić na przykład listem od ukochanej osoby, na który czekali, tak Kena w pierwszej kolejności spotyka się z dużo trudniejszym przypadkiem. Pierwsza dusza jest wyraźnie sponiewierana tak głębokim cierpieniem, że nie chce nawet rozmawiać z przewodniczką, a jedynie odesłać ją z kwitkiem i zamiast rozmowy dostajemy kilku pierwszych przeciwników. Tu gra całkiem płytko wprowadza nas w system walki, o którym nieco więcej powiem później. Po pokonaniu stworów wydostajemy się z jaskini i niemal od razu, przynajmniej dla mnie, czeka kolejne zaskoczenie. Spotykamy dusze małych dzieci bawiących się w lesie oraz ikoniczne, urocze czarne kuleczki. Chociaż coś musi być z nimi nie tak, skoro nazywają się zgnilizna. Nie brzmi zbyt przyjemnie. A jednak są takie fajniusie, można się z nimi bawić i Kena również zdecydowanie się rozwesela na ich widok i kontakt z nimi. Czym więc jest to zaskoczenie? Ano tym, że nie spodziewałem się za bardzo gry skierowanej do młodszej publiki, a absolutnie można po kilkunastu minutach odnieść wrażenie, że jest to gra do spędzania czasu z pociechami. A tak w ogóle to w jakiś sposób znaleźliśmy się na seansie animowanego filmu Disneya, tylko bez śpiewania. Po drodze rozwiązujemy malutkie problemy, które napotykamy i zapoznajemy się w ten sposób nieco bardziej z mechaniką gry. Tu i ówdzie znajdziemy trochę spaczenia, które trzeba oczyścić, ale generalnie to jak Bambi pędzimy sobie beztrosko przez las, a kamyczki, po których skaczemy pod nogi, podsuwają nam nasze malutkie czarne słodkości. Jesteśmy prowadzeni za rączkę przez dwójkę słodkich bobasków. Do tego momentu gra jest niestety bardzo liniowa i nawet nie ma możliwości zboczyć ze ścieżki i nie starając się zbytnio znajdujemy wszystkie zgnilaczki, które są dostępne w tej lokacji. To totalnie coś innego niż się spodziewałem, ale okej, to tylko początek.
Przy końcówce naszej drogi dostajemy wyśmienite, malownicze ujęcie i jak w transie daje się za tę rączkę prowadzić. Jestem kupiony. W końcu dochodzimy do celu, którym jest wioska. A wioska jest kompletnie spowita spaczeniem i progi każdego domu odcięte są mrocznymi barierami, które ranią nas przy kontakcie. Okej, wracamy do intrygi. Dzieci proszą nas o odnalezienie ich brata Taro i przedstawiają nam starszego mężczyznę, który opowiada krótko o tym, jak wioska związana jest z energią górskiej świątyni znajdującej się nieopodal. To prawdopodobnie będzie główny cel podróży Keny, ale najpierw trzeba znaleźć Taro. I jak starszy pan Zajuro lekko sugeruje, Taro może być nieco problematyczną duszą. Wraz z maską Taro, która ma pomóc nam odprawić go na drugą stronę, odblokowujemy przejście w kierunku jego ulubionego drzewa i w końcu gra daje nam nieco więcej swobody. Ścieżki zaczynają rozchodzić się w różne strony, sekrety przestają być aż tak oczywiście podsuwane nam pod nos i możemy rozpocząć przygodę na dobre. Jest tu dużo cutscenek. Są one ładne i jest to absolutnie kinowa opowieść. Ale nie jest to jedyny mocny punkt tej gry. Kena nie poświęca gameplayu dla narracji. System walki jest płynny, przyjemny i intuicyjny. Nie ma tu niesamowitych kombosów, które możemy wykręcać, łącząc lekkie ataki z ciężkimi. Te drugie w ogóle wydają się być dosyć mało użyteczne. Potrafią łamać tarcze, ale nie zachęcają do używania ich w innych celach, bo to po prostu lekkie ataki, które dłużej się ładują, zadają więcej obrażeń, ale przede wszystkim są powolne. Podstawowi przeciwnicy nie sprawiają większych problemów, ale jeśli staniemy w ich okolicy, to też będą atakowali i nasze ciężkie ataki mogą dać im to okienko otwarcia, którego potrzebują. A oberwać nie chcemy. Na średnim poziomie uderzenia naprawdę bolą. Walki najczęściej odbywają się w okolicy skupisk spaczenia, które musimy oczyścić i w wielu przypadkach przeciwnicy będą się pojawiali, dopóki nie pozbędziemy się spaczonych kwiatów. Ale to nie tak, że musimy podejść i przytrzymać jakiś przycisk. To też płynnie jest wplecione w zamysł walki tej gry. Jest to jedna z akcji, które mogą wykonać zgnilaczki, ale poza takimi akcjami mogą również zostać wykorzystane ofensywnie, ogłuszając i unieruchamiając przeciwników. Do tego za pomocą specjalnych zdolności przewodniczki, które zazwyczaj wykorzystujemy do interakcji z otoczeniem, możemy albo otoczyć się tarczą, by zamortyzować uderzenia wrogów, albo przy idealnym zgraniu w czasie parować ataki, by wyprowadzać kontry. A to tylko totalne podstawy. Do tego są małe drzewka, które możemy rozwijać, by odblokowywać specjalne ciosy i specjalne ruchy, a progresując w grze odblokujemy kilka kolejnych możliwości. Strzelanie z łuku to tylko jedna z nich. System prosty, ale z czasem coraz głębszy.
A tak jak wcześniej wspomniałem, wszystko jest płynne i ładnie ze sobą współpracuje. Nie zatniemy się tu w walce, czekając aż skończy się poprzednia animacja. Reakcja jest natychmiastowa. To, co zyskuje u mnie dodatkowe punkty, to też brak tak zwanych invincibility frame'ów, czyli momentu, w którym nasza postać jest totalnie nietykalna w trakcie uników. Skacząc prosto w cięcie przeciwnika, dostajemy po prostu obrażenia. Logiczne. A jednak wiele gier przyzwyczaja do tego, że bezmyślne klikanie uniku rozwiązuje wszystkie problemy. Miła odmiana. Muzyka jest świetna. Przez większość czasu w świecie Keny towarzyszy nam soundtrack i jest on całkiem zróżnicowany. Są tu sielankowe, dźwięczne utwory, ale również mroczne i posępne kawałki pasujące do spaczenia i momentami panującej tu grozy oraz ciemności. Odprężenie, przygoda, tajemnice, walka. Tego typu motywów przewodnich możemy się tu spodziewać. A czy są jakieś słabe strony tej produkcji?
Like all things, the mountain shrine follows a natural cycle.
Technicznie jedyne co rzuciło mi się w oczy to niskie klatki cutscenek, które na stu czterdziestoczterohercowym monitorze różniły się zdecydowanie płynnością w porównaniu do samego gameplayu.
One that our village struggled to understand. I may be powerless against the corruption, but I can teach you a new way to fight it back.
Chociaż podejrzewam, że przy grze odpalonej na telewizorze problem byłby mało zauważalny, a zdecydowanie polecałbym Kenę właśnie na wielkim ekranie. W końcu grafika to jej ogromna zaleta i można tu nacieszyć oczy. A największy jej minus to chyba po prostu jej rozmiar. Świat ogranicza się do tej jednej wioski i jej najbliższych okolic, a średni czas przejścia tej gry to dziesięć godzin. W przypadku kolekcjonowania wszystkich znajdziek będzie to maksymalnie dwadzieścia godzin. To naprawdę niewiele. To gra, którą da się przejść w jednym dłuższym posiedzeniu i po prostu chciałoby się więcej. Chociaż to też nie jest zaskakujące, skoro rdzeń Ember Lab, czyli studio tworzącego tę grę, to tylko piętnaście osób. Mimo rozmachu, który na pierwszy rzut oka widać, za Kena Bridge of Spirits kryje się studio indie, które było jedynie wspierane przez Sony. Więc tak jak wszystkie swoje oczekiwania budowałem na dwuminutowym trailerze i wchodząc do gry dostałem coś innego niż sobie wyobraziłem, było to zaskoczenie w stu procentach pozytywne i pozostał mi tylko niedosyt. Bardzo chciałbym zobaczyć Kena dwa i czekam na więcej tego typu opowieści. Dziękuję za uwagę. Dominik Nero Dąbrowski, Polsat Games.